Hej, z tej strony BANKIER, no i dzisiaj jesteśmy w nowej grze na moim kanale, w grze shildwol. No i oczywiście ja wiem, że wy tylko chcecie Minecrafta, żebym nagrywał, no ale muszę coś innego nagrywać, tak, a nie tylko Minecrafta, żeby też zadowolić te trzydzieści trzy procent, które chciał, żebym nagrywał inne gry. No i właśnie jesteśmy, ja wam szybko przypominam, żebyście zostawili subika oraz lajka, no i zaczynamy. Tutaj jak widzicie, ja sobie robiłem kiedyś, jakieś dwa lata temu. Ja tych bitew dalej nie pamiętam. Nie wiem, jak tutaj zmienić, żeby była nowa gra. No więc po prostu sobie powtórzymy tę misję jeszcze raz na normalu. No i co? Zaczynamy. Tutaj w tej grze jesteśmy właśnie takim typkiem i właśnie tu się biega. Tutaj się bije. M mamy obszar mapy pod jedynką. A pod jedynką sobie hipków takich rekrutujemy tutaj. E, czyli tak, F to jest za mną. E, do ataku to jest R, dobra. Oho, są tu chyba nasi wrogowie. No to zobaczmy. Spróbujmy tutaj zaatakować. Panowie, za mną. Spróbujmy, mamy dziewiętnastu chłopa. To oni się cofają. No to dobrze, to niech się cofają. Cześć. Spróbujmy się pozbyć najpierw zielonego, tak? Dobra, szarżujcie. <clears throat> Oj, oj, oj. Ej, od tyłu wjeżdżam. Halo, pomocy. Dobra, ja się nim zajmę już, panowie. Widzicie, zająłem się nim. Jezu, my tak słodko wyglądamy. Dobra, ruszamy. Tutaj nasi wrogowie są. Albo wiecie co, wy tu zostańcie, a ja pójdę sobie porekrutować więcej żołnierzy. O właśnie, pod tab mamy sztandar. E, to sobie zróbmy sztandar za dwieście. Se kupmy ulepszenie do sztandaru. Oho, B nam atakują. Nie wiem, czy oni wszyscy już... Oho, dostaliśmy. Ale okej. Okay. Dobra, biegną tutaj. Yy, chwila, tab, zobaczmy. Nie mamy złota, dobra. Chodźcie tu. A bo tutaj zielony przyszedł, no to dobrze. Jak zielony tak bardzo chce się z nami bić, z Rzymianami, no to ja tutaj wam nie zabraniam, no to dawaj ich. Panowie, damy radę. Pik! O kurde, jak mnie przerzucił. Widzowie, widzowie, więc spokojnie. Ty Hitler, patrzcie. Pik!
A, no i tutaj fiolet. Nie wiem, czy to jest... To jest różowy jak dla mnie. Różowy tutaj przyszedł. Dobrze. Teraz sobie podrekrutuję. No i teraz sobie zrobimy tak. Nie wiem, może... Napiszcie mi w komentarzu, czy ściszyć tą mam muzykę z tej gry, bo szczerze ona jest taka mega poważna. Wejdziemy. Tutaj weź idź się zajmij zielonym, co? Bo no, nie chciałbyś sobie stąd pójść? Co? Czekajcie. W dwa chyba mam oszczep jakiś. Nie mam. O! T! Eee, czekajcie. Cofnijmy się. Cofnijmy się, panowie. Tutaj podrekrutujmy sobie i ich zaatakujemy. Dobra, mamy już na maksa jednostek. Poczekamy, niech oni dojdą. Chodźcie, panowie, szybciej. Dobrze. Ruszamy, moja armia. To jest moja armia śmierci. To jest mój oddział śmierci. Dobrze, poszli się bić. To teraz my idziemy i sobie weźmiemy tą flagę i ruszymy dalej chyba. Trzeba coś w końcu robić, trzeba akcję jakąś tutaj wyprowadzić, trzeba jakiś tutaj atak. Dobra, panowie, zajmujcie to. Ja pójdę zobaczyć, jak wygląda, jak wygląda mapa w ogóle. Czyli my jesteśmy tu, tu ma zielony, to spróbujmy zająć B i F. Albo, dobra, chodźcie już. Zajęliście to? Dobra, mamy B. Teraz D zajmują, czyli które? Czyli T. Czyli my byśmy musieli pójść na F albo na... No na F byśmy musieli. Czyli tu jest jedyna droga, bo tu jest rzeka. Czyli właśnie, byśmy się spo... Rzucasz? Rzucasz? Tarczę w górę. Spokojnie. Rzucasz jeszcze. Stawcie się. Co będziemy tak... Oho, ruszył na nas, ruszył na nas. Dobrze. <clears throat> No i zginąłem. O, proszę i dużo. Aha. I co, wybili naszych wszystkich? Nie no. Odwróćmy się. O, o mogę tutaj naszych respić, dobra. Noż kurde, by się więcej złota przerzuciło. O, dobra, e, czekaj, to jest... To jest chyba złoto na minutę. O ile osiągnięć dostajemy.
Oni ruszyli na E, czyli oni się powinni bić tu. Dobra, czyli by się przydało na M. Na, no jak nie, na F, Jezu. Dobra, robimy dzisiaj jedną misję, nie? Bo jeśli tak będą wyglądały misje, to to będą godzinne odcinki. No chyba że chcecie dwie misje. Na razie zrobimy sobie jedną misję, bo to trzydzieści minut trwa, nie? I my na razie wygląda na to, że przegrywamy. Więc rzućmy się na F. O, D zajmują. Czyli oni się biją właśnie tu pod fortem gdzieś. Weź się tu stójcie. Dobra, F zajęliśmy za mną. Mhm. Czyli, dobra, fioletowy się tutaj wdarł. Panowie, szybko. Przejmijmy sobie, F nam zajmują, ale dobra, nie interesuje mnie to. Musimy tutaj to zająć. Siema. Nie! Nie, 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 panowie. Panowie, błagam. Zepchnęli mnie w kozi róg. Pik! Dobrze. Eee, dobra, weźcie, chodźcie, to zajmijcie tu. E, to ja sobie może kupimy sobie jakieś ulepszenie. Nie, nie, nie. Ulepszenie sztandaru. Kupmy sobie włóczników. Jezu, nie tu. Zajmijmy to. Atakują chyba nas. Kupmy sobie tutaj jakby włóczników, żeby bronili tego. B nam atakują. Dobra, to zajmiemy B i F. F zajmiemy. No na razie mamy jak najwie-, najmniej punktów, więc by się przydało w końcu. Ale dobra, nie ma fioletowego, czyli zostaliśmy tylko my z zielonymi. My na zielonych zostaliśmy. No teraz właśnie ciekawi mnie, gdzie jest osobisty, osobistość zielony. Czy on jest, gdzie on jest? Gdzie? Boję się, że on może iść na E teraz, nie? Mordo, kurde, jak mi headshota zawalił, e!
No spokojnie widzowie, ale mnie niepokoi, że mam cztery H P tylko. Dobra, gdzie on teraz może być? Albo, dobra, D trzeba zająć. B atakuj. B atakuj? Jak on może B atakować, jak my jesteśmy na B? A tu jesteś, cześć! Dobra, do boju! Dobra, e, brońcie się. Dobra, włóczników, włóczników rekrutujemy. Panowie, brońcie się. Dobra, mamy punkt, to zróbmy sobie tu. Dobra, kupmy sobie może jakieś ulepszenie do czegoś. A kupmy sobie to, to i to. A tego, dobra. O, życie nam się regeneruje, dobra. Łyka herbatki wziąłem i ruszamy teraz na C. I później C na D i wygraliśmy. O, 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 właśnie. I osobistość zielony. Mm, no i też. Dobra, ruszamy. Ja tutaj od boku. Aha, nie żyje. No to też fajnie. To kupmy sobie to, żebym się szybciej odradzał. O. Dobra, dwójeczki, dwójeczki, dwójeczki i F do mnie, do mnie, do mnie wszyscy. Kurde, nie mamy już kasy. Nie no, mamy najwięcej punktów jak na razie. No chodźcie do mnie wszyscy. I idzie teraz na B, no to super. To weźcie tu zostańcie chwilę. Dobra, mamy już czyli limit jednostek. Włóczników mamy samych. E, więc teraz spróbujemy ruszyć na B i potem na C go odciąć. I potem zostanie tylko D. No cześć, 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 cześć. No i co? Będziemy stali tak? A, on już tutaj... Nie. Czekaj, no niech on idzie sobie, idź. My tutaj jesteśmy, wiesz. Chcesz się klepać? Tylko rusz. Tylko niech ruszy, to od razu rzucamy w nich. Ja poczekam. Cyk, jedenastu padło aż, no i super. I teraz ja tu od tyłu się wbijam, nic nie robię. Pyk, o Jezu. Spokojnie, panowie, ja tutaj jestem ważną personą. No i tutaj walczymy, wybijamy ich, mordujemy, no i super.
Dobrze. No zostało nas osiemnaście tylko. Hmm. Kupiłbym sobie lepsze jednostki chyba, wiecie, widzowie. A my już mamy lepsze jednostki, dobra. To ja legionistów samych robię. O! No i to jest armia teraz. I teraz ruszamy na nich. Teraz musimy odciąć, zająć C, a potem ruszyć na D. D będzie najgorzej, bo D to jest fortyfikacja chyba. I on już tu na nas czekał. No i co? Chcesz się klepać? Pierwsze. I teraz drugie już będzie teraz. Pyk! I teraz ruszamy. Klepać się. Od tyłu odciągnę ich, panowie. Wy się tam klepcie. Ja ich odciągam dwóch. Panowie, bo ja ich tu odciągam, ale... No. Dobra, za mną, za mną, za nim. A, i tu już zrekrutował on armię, no i super. Musimy się teraz uciekać. Uciekamy! Panowie. Teraz tak, czy on ruszy? Za nami on biegnie, za nami on biegnie. Dobrze, super. To jest właśnie mój plan. Dobra, do boju. A bo on ucieka, to nie. Wracamy się, wracamy się, wracamy się. Chwila. Bo jak on ucieka... No on ucieka, jaki robak najgorszy. On idzie F teraz zająć, ale my mu zrobimy miłą niespodziankę. Cześć, mordo. Mordo. O Jezu, jak się wbiłem w nich. No nie. Gdzieś odrodzę tu. No i chyba to przegramy. Do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Wybili ich wszystkich, ja cię. Dobra, ale teraz sobie zrobimy przynajmniej samych legionistów. Zróbmy sobie teraz tu. Nie no, widzowie, na spokojnie to powinniśmy wygrać. Dobra, robimy samych legionistów teraz. O właśnie. Spróbujmy go zająć. No cześć. Ja poczekam. Niech on ruszy tylko.
Pyk! I teraz ruszamy, dobra. Czekajcie, ja od razu lecę. Yy... Za mną. Dobra, on się tu już nie odrodzi, on się odrodzi albo w E, o, wa. No jak on to może respić? Przecież już nie powinien już tutaj mieć, przecież to jest już... Nie jest jego flaga, no co to za oszukiwanie jest, no co ta gra oszukuje, ja cię. Pomóż im. Nie no, dobra, uciekamy stąd. Kamy. Żegnaj, kolego. Goni mnie ogromna armia. Chodź, chodźcie za mną. Chodźcie, mam nadzieję. No i uciekają, no jakie to są bambiki. Dawaj mi tutaj szybko legionistów, bo oni gdzie idą teraz? Za mną, nie ma co się ustawiać do fota, do fotki. E, C i F. Oni teraz idą właśnie, oni idą teraz na E. Nie wiem, oni ustawiają się tutaj. Cześć. No i co? Kupmy sobie teraz to. Cyk! Dobrze. I ja to od tyłu się wbijam w jednego typa. Nie. Nie, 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 nie. No jak on może ich respić tu? No to jest oszustwo. Skąd on ma tyle pieniędzy? Nie mogę zginąć. Mam dwa H P, no i zdechłem. Nie, no i tu się zrespiłem. Jezu. piętnaście minut już to robi. O. Mordo! Dobra, zostawcie go, zostawcie go. No chodźcie, patałachy jedne za mną. Było zająć tą flagę. Dobra, F i potem zostaną mu tylko dwie. Zajmujcie to. Boże, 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 Bożenko, co tu się dzieje? Jeszcze będzie kiedyś pięknie, tak jak było wcześniej. Na spokojnie, widzowie. Do boju! Dobra, za mną, za mną, za mną, za mną jednak. No idź, walcz z nimi. Jezu, bro, tutaj twórz ich, dobrze.
Dobra, dawaj ich. O, został jeszcze jeden. Dobra, za mną. Tutaj idę trochę. Teraz by się przydało w końcu ich rozbić. O, cześć! Przyjaciele. To jest raz, a to jest dwa dla was. No i teraz atakujcie. Czy ja już mogę respić tu jednostki? Mogę. A bo oni tu jeszcze są, no to bijcie ich. Nie no, widzowie, już rozgromiliśmy ich praktycznie, nie wiem już ile armii ich rozgromiliśmy, ale dalej stoją, dalej są. Mamy już najwięcej punktów, więc to wygraliśmy. Niby pierwsza misja, ale serio jest trudna. I tu niech zgadnę, już na nas czekają. Pyk, nic nie trafiliśmy. Dobra, chodźcie. Nie! Dobra, zajmujemy to. Dobra. Jest, widzowie, udało nam się. D nam atakują. Teraz se mogą atakować. Dobra, i teraz już ich idziemy rozgromić. Teraz tak. Tutaj jest ich baza, panowie. B nam atakują. Nie, no dobra, zajmijmy im ten punkt. Na spokojnie biegniemy. Odnoście to. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko. Dobra, B nam zajmują. A spokojnie, przebijemy się. Dobra, padła brama, padła brama. Zajęli nam jeden punkt. Dobra, idziemy teraz na B, ostatni punkt. Jest!
Ostatni punkt im, widzowie, został. Damy radę. No jest tu cała ich armia, no i zajebiście. I teraz możemy się... Oni idą pewnie na nas w fort. Na spokojnie, my sobie zajmiemy. Jest, biegną na A, dobrze. Wy zostańcie. Nie przebiją się. Dobra, chodźcie teraz. Cześć. To ja. Cześć. A wiecie, co tutaj idzie? Moja armia. A wy jesteście teraz na zamkniętej pozycji, chłopcy. Więc chyba będziecie musieli się pożegnać. Dobra, i ruszamy teraz, mordujemy ich. Nie! Dobra, chcecie walczyć? No, nieważne, zdechłem. Dobra, moja armia idzie, już ich mordują. No i wygraliśmy, widzowie. No to była naprawdę ciężka mapa. To znaczy, to była początkowa misja, ale była ciężka. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie subika oraz lajka. No i co, trzymajcie się i do następnych odcinków.